Widzowie w trzecim odcinku Daily na moim kanale. W dzisiejszym odcinku jest to odcinek z Fortnite'a. Dawno nie było odcinku z Fortnite'a, ale naprawdę bardzo się cieszę, że gramy właśnie w Fortnite'a. Ale na czym ten odcinek dzisiaj będzie polegał? Po prostu zagramy sobie dwie, może jak naprawdę słabo pójdzie to trzy, albo że będzie jedna gierka mega długa, to jedna. Mm, ale zagramy sobie właśnie gierkę oczywiście z budowaniem, a wy widzowie możecie teraz zejść na dół, zostawić subskrypcję. Bardzo bym chciała zdobyć pięć tysięcy subskrypcji do urodzin, a moje urodziny są ósmego grudnia, więc zjedźcie na dół i zostawcie subskrypcję, a my przechodzimy do filmu. Widzowie, gdzie mogę polecieć? Nie wiem. A gdzie chcę lecieć? Tego również nie wiem, ale wydaje mi się, że możemy widzowie polecieć sobie na Mega City. Dawno mnie na Mega City nie było, a to była taka główna miejscówka poprzedniego sezonu, a widzowie już trzeciego listopada wychodzi sezon czwarty, więc będzie nowy sezonek, bardzo się też z tego powodu cieszę. dwadzieścia dziewięć, czternaście, dwadzieścia dziewięć, leży, dobra. Udało się jakoś go pokonać. Jakoś się udało, ale amunicji teraz nie ma do tego mojego P M A, ale dobra, już mam tutaj. Spieszmy. Dobra, on gdzieś sobie tam idzie. Winę sobie zjedźmy, hop. Mamy pompę. Szukamy typów. Lepsza pompa. Dobra, pijemy poty. I widzowie, ogólny mój cel jest taki w tej grze, aby robić walkę bez walki. Czyli jak jest sytuacja, podjeżdżam, ale jak widzę, że typ jest lepszy ode mnie, to uciekam. Czyli no właśnie taka walka bez walki praktycznie, nie? O dobra, ludzie, ludzie. Albo boty. Dobra, boty. O nie, zauważyły mnie. Uciekam. Do, do... Dobra, jest motor, to sobie na niego wsiądziemy. I sobie lecimy.
Wydaje mi się, że możemy sobie pojechać na sioło, ale tutaj perka mamy. Wydajne, wyborowe strzały w głowę niech będą. I chyba no właśnie na to sioło pojedziemy, ale tutaj się jeszcze zatrzymamy. Łoje, o, dobra, to było dobre. Wysiadamy z auta. O, tu ktoś jest. Tak mi się wydaje, że tutaj gdzieś. Ale dobra. Nie widzę. Tutaj mamy skrzynkę. No i ktoś się tu... Ojeju. Wypijmy może lepiej tego biga. No, czyli ktoś mnie snajpił. Nieładnie. Chodź, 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 chodź. Leży, dobra. Fioletową snajperkę miał. I niebieską pompę. Weźmy sobie rybosłonę. I fioletową pompę. No to ten gość miał naprawdę dobry lód. To teraz my będziemy snajpić ludzi, graczy. Dobra, bierzemy auto. Strefę mamy. Ja bym pojechał bardziej tak gdzieś tu na obupaną lub w kierunku ruin. To jedziemy w kierunku ruin. Ojeju, ojeju, ojeju. Ktoś chyba tam strzelał. Mamy miotłę. Weźmy sobie miotłę. Może się przydać. Jesteśmy w strefie. Więc o tyle dobrze. Ajajajajaj. No nie. Ajajaj.
Dobra, dostał sto dziesięć. sto szesnaście. Dobra, może ze snajperki będę. Nie, dobra. Dojeżdżamy. Na blisko. Nie wiem, czy ma tak ze snajp... O, nie, dobra, da mi bombę. Nie wiem, czy ma tak ze snajperki. Dobra, sześćdziesiąt leży. Zbieramy szybko lucik. Jedziemy sobie motorkiem bardziej w głąb strefy. Dobra, zsiadamy. Tu jest kolejna miotła. Ktoś motorem jedzie. A to daleko, dobra. Odbierzmy sobie perki. No będzie szybsze przeładowanie P M-ów. I tutaj nie ma nic ciekawego. Też nie ma nic ciekawego. No dajcie coś fajnego. O, podręcznia. Lotnia. Podróżnika. To może być dobre. Lecimy sobie teraz miotłą. I tutaj, a to jest miotła i ludzie tam są, strzały były. Chyba dojeżdżamy. Dobra, widzowie, chyba będziemy dojeżdżać. On się tutaj z kimś klepie. To na plecy im wjedziemy. Ja nie mogę! Fantastycznie. Jestem najlepszym graczem w Fortnite, naprawdę. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka, za tą jedną grę. Ale dziękuję. Widzimy się w kolejnym. Cześć!